Witam, siemanko, moi drodzy. Jestem w gościach. Piję sobie herbatkę. Jest bardzo fajnie. Jakiś czas już mnie tutaj nie było. Nie nagrywałem filmików. No, ale dzisiaj stwierdziłem, że mogę nagrać. Trochę zarosłem. Czas iść do fryzjera. Ale fryzjerzy na razie są zamknięci. A jakoś domowego fryzjera nie ma. Nie ma chętnego, żeby mi włosy obciął. A na łyso się nie będę strzygł, bo nie pasuje mi. No. Piątka. No, tak to mija sobotne popołudnie. Moi drodzy. No co mogę więcej powiedzieć? Tutaj Filip gra. Ja też bym pograł, ale akurat w mojej grze czas się skończył. No i przerwa. A że gra bezpłatna, no to wiadomo, no, przerwy są. I tak gramy na zmianę. Raz on, raz ja. I czas leci. No i bajki jeszcze oglądam w telewizji. Chciałem ściszyć ten telewizor, ale tutaj pani Ewa krzyczy. Nie mogę ściszać poniżej dwudziestki. <laughs> No. No, tak to jest. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mamę, siostrę, szwagra, jednego, drugiego, Andrzeja. Tutaj Emilkę pozdrawiam też. Filipka, Maję, panią Ewę, panią Elę. Trzymajcie się, moi drodzy. A yy, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Życzę dla pani Danusi i dla pana Zdzisława. Sukcesu, udanego miesiąca miodowego. Pozdrawiam, z fartem.